Hejka, dzisiaj kolejny odcinek ze Star Stable ym, i zobaczymy sobie aktualizację, bo Star Stable odnowiło Centrum Jeździeckie Srebrnej Polany. Odnowili to w środę, ja to nagrałam w piątek, ale, za, ale cały czas omijałam to miejsce wielkim łukiem, tylko żeby nie, nie zaspoilerować sobie, jak to tam wygląda. Baronowa zaprasza cię do nowego, cudownego domu. Oto Centrum Jeździeckie Srebrnej Polany. W tym wspaniałym obiekcie znajdziesz piękne wybiegi, wyśmienitą arenę jeździecką, uroczą stajnię, zachwycające ogrody i zapierającą dech w piersi naturę, która tylko czeka, aż ją odkryjesz. To wszystko stoi przed tobą otworem. Porozmawiaj z rannym w miasteczku Srebrnej Polany, by rozpocząć zadania Centrum Jeździeckiego. Ten obszar dostępny jest tylko dla graczy Star Rider. W trakcie pobytu w Centrum Jeździeckim i podziwiania cudnych widoczków możesz się natknąć na parę sklepów. Jeśli wybierzesz się na zakupy, znajdziesz tam nową kolekcję Skandynawska Serdeczność, a stylistka z przyjemnością ułoży twoje włosy w kok ozdobiony połyskującą siatką. W okolicy jest też sklep zoologiczny, na który czekają na ciebie puchate kotki. Machamy do wszystkich graczy, to teraz łatwiejsze niż kiedykolwiek. Dziś udostępniamy pierwszą wersję koła emotikon. Mamy nadzieję, że dzięki niemu lepiej wyrazisz siebie w grze, zwłaszcza jeśli bawisz się w urządzeniu mobilnym. Naciśnij trzy na klawiaturze lub przycisk emotikony na ekranie, by otworzyć koło. Będziemy rozwijali ten projekt, biorąc pod uwagę pomysły i opinie graczy, więc korzystaj z emotek do woli. Mamy nadzieję, że czujesz szczęście. Mm. Dobra. W następnym tygodniu Centrum Jeździeckie to idealne miejsce na trening, czyli w przyszłym tygodniu pewnie... Jejku, widzicie, że mi się to tak zacina. Ym, więc to koło emotikon jest tutaj. I to akurat już widziałam. Mm. No super nadzwyczajne. <laughs> No super. Dobra, odbierzemy sobie drogę pioniera przy okazji. Mhm. Dobra, tu. Mam jakieś kółko teleportacyjne czy coś. Nie wiem. Gdzie to było? A tutaj ja już to mam. Mhm, dobrze. E, więc mamy zadanie tutaj. Więc pojedziemy sobie na farmę Steve'a. Skoro już tu jesteś, to może zechcesz mi pomóc. Dziewczyny z Centrum Jeździeckiego Srebrnej Polany poprosiły mnie o zrobienie porządku. Wow! Poziom, poziom, poziom. Podobno baronowa była ostatnio zestresowana. Chcą jej zrobić niespodziankę i posprzątać okolice Centrum Jeździeckiego Srebrnej Polany. Um, no jak mogę pomóc? Podoba mi się ten zapał. Niestety droga do Centrum Jeździeckiego już od jakiegoś czasu jest zaniedbana. <gasps> Dobra. Przejdź się i podnieś jak najwięcej śmieci. Otrzymasz za to oczywiście nagrodę. Dobrze. Jadę, jadę. Ale będę musiała do niego wrócić, czy co?
Bo ja nie wiem. Yy, gdzie będę musiała wrócić? Tam! Dobra, ale super. Śmieci, śmieci. Chodźcie, chodźcie, kochane śmieci. Jakoś tak mi się chce grać w Star Stable bardzo teraz. Wiem, zbieram śmieci, ale aż mi się zachciało grać. No bo jest jeszcze zadanie, to jest tak cudowne. No nie gadaj, że tutaj też odnowili. Nie wiedziałam, że aż tak bardzo się postarają. To już wszystkie śmieci. Snowflake, sprawdźmy, czy w centrum jeździeckim jest ktoś, kto pomoże nam się tego pozbyć. Ktoś opuścił klub. Jakaś Mary, Maryja, Marian. Marian? Co? Tego wcześniej tutaj nie było. Co? Ja wiem, ja wiem. Wow, spójrzcie, spójrzcie na to. Musimy zobaczyć ten wyścig, jak się jedzie. Dobra, czyli tutaj mamy wodę. Ale to jest takie piękne to centrum. Jejku, tu już są padoki na samym wstępie. To oni już tutaj to odnowili. Wow. Wow. Ale było jakie, jaka piękna brzoza tutaj. No śliczne są te. Dobra, ja na razie... Aha, tutaj też są śmieci, a ja ich nie mogę pozbierać. Czego? Dobra, tutaj coś widzę. O ja... Chyba tam pojadę teraz. Robimy wjazd. Jezu! To są konie! Okej. Ale ślicznie. Dobra, pojedziemy to zadanie tutaj odebrać najpierw i później się przejedziemy. Przepraszam, że się tak zacina, ja nie wiem dlaczego. Pewnie dlatego, że jest tutaj bardzo dużo ludzi. Mam wyłączone wszystko, co mogę. No, nawet mam niską grafikę ustawioną. Dobra. Um, Judy. Ktoś ciebie wysłał ranny do pomocy. Z drogi zniknęło już pełno śmieci. Fantastycznie. Jest jeszcze zadanie. Dobrze, no to y, na razie nie zrobimy tego zadania. W ogóle co to jest? Wysokie standardy. Hmm. Dobra, to za chwilę sobie zrobimy. Zobaczmy sobie tutaj, co wstanie. W ogóle jak tak na bogato, to jest w ogóle takie przeciwieństwo innych. Wszystkie są takie drewniane, to jest taka... Taka, no, taka wow. Okej. Ja przepraszam, że mi się tak zacina, mi też się ciężko gra. To nie moja wina. Ja jestem ciekawa, gdzie są te wyścigi. Nie, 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 nie. Czemu? Um.
Okej. Tu jest nowy strój, tak? No dobra, to mnie akurat mało interesuje ten strój, przepraszam. Uuu, taki słodki berecik. Ale śliczny. No dobra. Jeszcze tutaj widzę kotki. To są jakieś nowe kotki. Ale jakie one są śliczne. Jejku. Jejku, one są przepiękne. W ogóle ten. Zobaczcie tego. Albo te, jakie one są śliczne. Ten wygląda, jakby miał krawat. Taki krawat, wiecie. I taki profesor wygląda. A ten wygląda jak taki ten. Jak taki superbohater, co oni mają te maski. <laughs> Śmiesznie, śmiesznie. Dobra, ja zostawię tego konia tutaj na razie. I zobaczmy fryzurki. Yy, ale tak... O, od tyłu. O, ale śliczne. Jest ale piękne to jest. Piękne, naprawdę. Jeszcze można za ten, za szylingi takie kupić. Serio, świetne. O, mój koń. Jak? No, co ty robisz? Że tutaj jeszcze jest sklep, ale to jest chyba z tamtymi starymi ym, ubraniami. No tak, to jest z tymi starymi, dobrze. E, I tutaj widzę, że są... Aha! To jest takie fajne, że tutaj można przejechać. A to jest tutaj postać, taka postać, taka, taka wiecie. Taka postaciowa, a nie, w sensie, no... Nie człowiek, tylko taka postać. Okej, tutaj mamy fryzjera końskiego, tak? Aha, trenerkę też mamy, ale fryzjera, tak? To jest fryzjer? A właśnie, w ogóle zmienimy mu grzywę, bo jednak mi się taka nie podoba. E, albo nie, jednak mi się taka podoba. Nieważne. Aha, i dobra, tutaj mamy konie. One są takie piękne, no te konie. Jejku, ja, ja chcę, ja, ja muszę sobie jechać, bo ja jeszcze jakiegoś kupię znowu. A to co to jest? Tyra. Wow! To jest takie nowe ten. To jest jakiś, nie wiem, lążownik. Czy coś, takie duże kółko. Ojejku, a to jest jak w tym, na tym, na torze Baronowej. Ale to jest świetne. O, jest tutaj. Taki wielki padok. Pewnie y, w środę będzie, y, jak to się nazywa?
No wiecie, wiecie jak to się nazywa. Mogę tu pojechać koniem. E, przeszkody, przeszkody będą. E, ciekawe, czy zmienili to w środku. Pewnie w środku nie, bo zapomnieli. No, mówiłam, w środku dalej stare S S O. Tak, chyba. Ciekawe, czy o tym zapomnieli, czy by po prostu, po prostu nawet nie chcieli tego robić. Może oni po prostu myśleli, że ci gracze nie zauważyli. Auto jest odnowione! Samochód nowy! O Jezu! Ale śliczny. Jeszcze ogród tam jest, dobra. Tu jest jeszcze jakiś ogród. Jejku, to jest tak duży teren. Serio. Ja się gubię. Uuu. Tutaj chyba nie zmienili, tylko dali większe te. Tutaj. Okej. No nie, chyba tutaj nie zmienili, tak mi się wydaje. Chociaż może. Może zmienili? Nie wiem. Dobra, tutaj jest jakiś ogród. Wow, to jest takie śliczne. Tak mi się podoba to miejsce, serio. Tylko nie widzę tych. Ym, jak się... Winogron nie widzę. To chyba... O, co? Co? Czy to jest ten ogród? Czy to jest ten ogród, w którym ledwo żyłam? To jest ten ogród. To jest ten ogród, który ja odnawiałam własnoręcznie. Czy tam jest ich dom? O, jaki słodki dom! Ale świetny to jest. Ja. Nawet konia mają! O Jezu, ale super. Świetne. A co tam jest? Okej, tutaj jest y, ten taki y, piwnica, piwnica. What? What? Dobra, co jest ta piwnica? To pewnie tutaj po prostu zmie-, no nie, mi się wydaje, że nic nie zmienili, tylko po prostu przestawili to. No nie wiem, nie wygląda to, jakby było nowsze w ogóle. Ale róże tutaj nawet zmienili, wow. No gratulacje S S O. Coś im się udało. I bardzo im się udało, szczerze. I podwózka jest obok tego padoku, tak jak było na farmie Steve'a. Super. Dobra, tu są winogrona. Tu jest jakiś domek? Co? Co jest? Dobra. Widzę, że tutaj chyba nie ma nic takiego ważnego, tylko to właśnie są te winogrona. To jest tak obszerny teren, że ja naprawdę mogę się tutaj pogubić. Naprawdę mogę się tutaj pogubić. Co? Jak? Jak S S O to zmieniło? O co chodzi?
Gdzie są te z Pauliną? Czy jak ona tam się nazywała? Tutaj gdzieś? Co? Nie wiem, gdzie to może być. Tu gdzieś? Tutaj te Paulin? Tak! O nie! S S O! Co? Tu jest podwózka na ujeżdżalnię. Tu jest jakiś taki mały padoczek, tutaj jest ten. I tam jest wielka, otwarta ujeżdżalnia. S S O! Jezu, aż mi się płakać chce. Czemu to jest takie piękne? S S O! Co wy zrobiliście? Jak oni... I jeszcze te drzewa, one są tak piękne, one tutaj mają korzenie. Boże, S S O! Jak wy to zrobiliście? Jak? To jest takie piękne, ja tu będę miała stajnię. Nie ma opcji, że nie. Weźcie, nawet nic mi nie mówcie. To jest piękne. Dobra, bo ja naprawdę, jakby ja zaraz nie wytrzymam. Tutaj są... Co? Są jakieś... <gasps> Ja wiem, tam był taki padok i tutaj teraz to jest. Wow, to ja tego chyba nie będę sprawdzać, bo mi się wydaje, że tego jakoś bardzo chyba nie zmienili. Chcę zobaczyć ten zjazd. Jak to wygląda, jak się jedzie do Doliny Złotych Wzgórz? <gasps> Co? S S O? Dlaczego to jest takie piękne? Jak się jedzie do T Z W? Bo ja się zgubiłam już. Jak ja mam tu jechać? Czemu? Tutaj! Jejku. To jest takie piękne. Serio, to jest tak pięknie, tak dopracowane to jest. Jakby serio, S S O się... No, no postarali się tutaj akurat. Co to w ogóle jest? To są chyba te... Ym, <gasps> to są chyba te w ogóle te jeżyki czy coś takiego, ale zobaczcie, nawet tutaj mamy. Wow. Jakby naprawdę nie wiem, jak mam to... Nie wiem, jak ja mam to opisać. Pięknie. Jejku, ja już się zgubiłam tutaj, dobra. Więc mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!